Drogie dziewczyny, przeczytałam wasze wiersze. Nie oceniam ich, bo zwykłam to robić tylko wówczas, kiedy jestem jurorką w konkursie albo na warsztatach literackich, które prowadzę. Chcę jednak, byście wiedziały, że się nad nimi pochyliłam jako czytelniczka. Bez względu na to, jaką wartość artystyczną mają wasze słowa, jedno jest najistotniejsze. Miałyście odwagę zapisać coś czarno na białym. Miałyście odwagę swoim własnym spostrzeżeniom, uczuciom nadać formę, tworzyć skojarzenia. Zrobiłyście to dla siebie, a przy okazji dla innych. Nabrałyście przez to szacunku do siebie. Zrzuciłyście z siebie jakiś ciężar, usłyszałyście własne myśli. Przypomnijcie sobie uczucia, jakie wam towarzyszyły podczas pisania. Czy było wam lżej, gdy odkładałyście pióro? Czy byłyście zaskoczone tym, że się udało przelać myśli, nazwać emocje? Jeśli w przyszłości ktoś będzie was oceniał, nie zniechęcajcie się negatywnymi ocenami i niech zanadto nie uskrzydlają was te pozytywne. Po prostu pracujcie nad sobą, nie pytając o nagrodę. Bądźcie wytrwałe, pracowite i systematyczne. Miejcie oczy otwarte, bo pomysły leżą na ulicy. Trzeba je tylko zobaczyć. Dobry pisarz to ktoś, kto za wszelką cenę szuka własnego głosu. Ktoś, kto ma własny i niepowtarzalny styl. To wreszcie ktoś, kto widzi to, co wszyscy widzą, ale myśli tak, jak nikt nie myślał. To ktoś posiadający wyobraźnię, zmysł obserwacji, intuicję, znajomość psychologii, dystans, empatię, upór, wrażliwość. Prawdziwy pisarz to uczciwy człowiek. Nigdy nie podkradnie słów innemu pisarzowi. Zawsze będzie pamiętał, by cytat wziąć w cudzysłów i podać nazwisko twórcy. Copyright to prawa autorskie zastrzeżone dla twórcy.
I jeszcze pamiętajcie, być artystą znaczy nie rachować, nie liczyć, wzrastać jak drzewo, które nie ponagla swoich soków i stoi ufnie wśród wiosennych burz, bez obawy, że mogłoby nie nadejść lato. Przyjdzie przecież, ale przychodzi tylko do cierpliwych, którzy istnieją tak, jakby mieli przed sobą całą nieskończoność. Rainer Maria Rilke. Jeśli mogę was o coś prosić, to czytajcie innych, bo radość pisania to wielka radość, ale i w czytaniu znajdziecie jej wiele, czego życzę wam i sobie. Marta Fox w Katowicach 19 marca 2021 roku.
Julia Kowalik, klasa 8A. Stoję sama w sukni kolorowej, wśród tylu pięknych pań. Jedna piękniejsza od drugiej. Jesteś ty. Taki jak chciałam, wymarzony, mój. Gdy patrzę na ciebie, uśmiecham się. Chcę się do ciebie przytulić, tak po prostu. Mój umysł i serce moje tobą są oczarowane. Pomaluję usta, może wreszcie zauważysz mnie. W końcu porywasz do tańca, wiruje świat. Nagle zostawiasz. Odchodzisz. Pustka. I wtedy myślę, to nie moja bajka, ale książę ten. Julia Czyż, klasa 7A. Co za czasy, co za los. Świat ogarnął ciężki los. Strach i ból dosięgnął nas. Uśpił rozbawiony świat. Puste drogi i ulice. Ludzkie więzi są ukryte. Takie życie czeka nas? Może trzeba cofnąć czas. Nikola Kokosińska, klasa 4B.
Twoja mina sugeruje, że organizm się buntuje. A to wszystko przez zakazy pierwszej, drugiej, trzeciej fazy. Szkoła z dala preferuje, uczy, radzi, kontroluje. Byś na czatach był co dnia, nauczyciel o to dba. Lecz i w takim to okresie przyjemnego coś znajdzie cię. Myśląc, że to rzeczy proste, będzie lepiej już na wiosnę. Każdy o tym tylko marzy, to na pewno się wydarzy.